Kochani, dzisiaj chcę pokazać Wam objawy żerowania na ogórkach zmiennika lucernowca. Zmiennik lucernowiec jest to taki malutki pluskwiaczek, barwy takiej zielono-brązowej i charakterystyczna cecha to tutaj u nasady skrzydeł ma taki żółty trójkącik. To jest osobnik dojrzały, natomiast młode osobniki, których jeszcze nie ma, są bardzo podobne, tylko zielone. Zmienik lucernowiec właśnie teraz grasuje na naszych ogórkach i tu, zobaczcie, jest objaw jego żerowania. On właśnie wysysa soki ze szczytu naszej rośliny i właśnie są takie charakterystyczne objawy, jak te szczyty roślinki zaschnięte. Tych, o, a natomiast jeżeli jest gorąco, tak jak na przykład dzisiaj, to zmienik lucernowiec przenosi się na liście położone niżej i wysysa, wygryza w nich właśnie takie dziurki, jak to jest widoczne tutaj na tym, na tym załączonym obrazku. On też nakuwa związki, zawiązki owoców, w związku z tym krzywią się ogóreczki i grasuje też na fasoli, więc na fasoli mogą być podobne objawy. Więc jeżeli pojawiają się u Was takie właśnie zaschnięte y, szczyty roślinki lub macie ogóreczki zakrzywione, to znaczy, że zmienik lucernowiec chyba y, grasuje u Was. Ten y, owadzik teraz właśnie w lipcu, czerwiec, lipiec ma swoje pierwsze pokolenie, a od drugiej połowy lipca, czyli od teraz do sierpnia, składa jaja, po czym wylęgną się kolejne. Zmienik lucernowiec jest takim owadem, który jest bardzo trudny do wyeliminowania. On jest aktywny tylko wcześnie rano, w zasadzie o wschodzie słońca, a potem już, kiedy chcielibyśmy jakoś na niego zadziałać później, to jest to utrudnione, dlatego że to jest owad bardzo płochliwy, bardzo płochliwy i wystarczy, że przejdziemy i poruszymy delikatnie rośliną, to on natychmiast odfruwa. Dlatego też tak ciężko jest się go pozbyć.
Ja nie znalazłam satysfakcjonującego oprysku na zmiennika lucernowca, bo w zasadzie większość osób poleca tylko środki chemiczne i my nie chcemy oczywiście ich używać. Raz, że na naszej działce w ogóle nie ma takiej możliwości, żeby stosować środki chemiczne czy jakieś kupne, a dwa, że ogórki, które są traktowane chemicznie, potem już nie mają takiego wspaniałego smaku. Gdybyście spróbowali nasze ogórki, to one nawet po dwóch latach, bo trzymamy takie słoiki, żeby sprawdzić ich jakość, nadal są chrupiące i nadal są właśnie takie sprężyste, nie są takimi, jak to się mówi, nie flaki, tylko e, kap-, kapcie. Nie są takimi kapciami, są wyśmienite po prostu w smaku. Pomimo tego, że zmienik lucernowiec grasuje na naszych ogórkach już od dawna, to i tak są bardzo dobre zbiory, bo mamy już zrobionych pięćdziesiąt słoików ogórków i chcę Wam pokazać, bo zaraz będziemy ogórki zbierać, że to jest ogóreczek maksymalnej wielkości, maksymalnej wielkości, który my wkładamy do słoików. To już jest duży ogórek, już żeśmy go przegapili. My lubimy właśnie takie malutkie ogóreczki, więc sobie wyobraźcie pięćdziesiąt słoików z takich malutkich ogóreczków. Gdybyśmy czekali na takie lub na większe okazy, to by tych słoików było o wiele, wiele więcej. Ale co teraz możemy zrobić, żeby jakoś ograniczyć populację tego zmiennika? To jak zobaczycie, mamy mnóstwo rozstawionych takich tych tabliczek lepowych i praktycznie rzecz biorąc na większości grządek, gdzie są ogórki, to jest po dwie, są po dwie, po trzy takie tablice i ten zmiennik tam się wyłapuje. Taką naturalną metodą na zmiennika jest zastosowanie oprysku z krwawnika i tutaj przygotowałam właśnie przepis, jak to zrobić, czyli bierzemy sto gram suszu krwawnika, zalewamy to dziesięcioma litrami wody, po czym odstawiamy na dwadzieścia cztery godziny i rozcieńczamy w skali jeden do dziesięciu, czyli jeden procent wody z krwawnika na dziesięć porcji wody i tym opryskujemy. No i tu jest ważne, że ten oprysk trzeba zrobić o świcie, wtedy kiedy zmienik lucernowiec o wschodzie słońca jest jeszcze ospały, bo później już jest pełen energii.
My też i nie znaleźliśmy krwawnika. Przeszukaliśmy tutaj dostępną okolicę, ale krwawnika nie było. W związku z tym my stosujemy inną metodę. Może ona się Wam wydać dziwna. Ale zobaczcie, jak pomyślimy sobie w ogóle o naszym życiu, nie tylko o ogórkach, to możemy powiedzieć, że co mierzymy, to dostajemy. Że jeżeli na przykład złościmy się, to dostajemy mnóstwo powodów do złości. Jeżeli natomiast cieszymy się z czegoś, jesteśmy za coś wdzięczni, to dostajemy mnóstwo powodów do tego, żebyśmy mogli tak się czuć. Siła naszego umysłu jest nieprawdopodobna. Nasza wyobraźnia, nasz mózg nie odróżnia tego, co jest wyobrażone od tego, co rzeczywiście jest przeżyte. Jeżeli teraz w tym momencie będziemy przypominać sobie same najgorsze momenty z naszego życia, to możemy, oprócz tego, że doprowadzimy do spadku nastroju natychmiast, możemy nawet zacząć płakać i odczuć, że jesteśmy nieszczęśliwi. Jeżeli natomiast zaczniemy przypominać sobie najfajniejsze, najzabawniejsze, najszczęśliwsze momenty z naszego życia, to natychmiast ma to odzwierciedlenie w naszym nastroju i możemy nawet zacząć się śmiać, tylko dlatego, że żeśmy sobie to wyobrazili. W pewien sposób kreujemy naszymi wyobrażeniami rzeczywistość, w której żyjemy. I jesteśmy przekonani, że jest podobnie na działce. Kiedy myślimy o naszych ogóreczkach, kiedy rozmawiamy o ogórkach, a to jest u nas temat do rozmowy, taki jak każdy inny, to zawsze mówimy i wyobrażamy sobie, że nasze ogórki są piękne, że nasze ogórki są zdrowe, że są proste, że są smaczne, że rośliny, na których żyją, na których rosną, są roślinami zdrowymi, że dla każdego tutaj znajdzie się jego część tortu, że i zmienik lucernowiec może mieć swoją część i my możemy również mieć swoją część. I że my sobie nie przeszkadzamy, ani ze sobą nie konkurujemy. Nie konkurujemy z małym owadzikiem o nasze ogórki. Zawsze, ilekroć zbieram ogórki i widzę te dziurki, ilekroć widzę te wyschnięte szczyty roślin, myślę o tym, że wszystko zawsze działa na korzyść, że natura jest mądra i wie, co ma robić, wie, jak ma zarządzać tymi wszystkimi procesami, które mają miejsce na działce. Jeżeli przychodziłabym na działkę z takim nastawieniem, o matko, znowu coś tutaj się pojawiło, za chwilę nie będzie ogórków, Jeżeli bym o tym mówiła, zobacz do męża, nic nie będzie z tych ogórków, nic, wszystko za chwilę padnie, to jestem przekonana, że tak właśnie by było. Ale ja robię co innego. Mówię, zobacz kochanie, jakie są piękne nasze ogórki. Zobacz, jak pięknie rosną. Jest dopiero początek sezonu, a my mamy dopiero pięćdziesiąt słoików. I może ktoś z Was podważy naukowość tej metody, ale dla nas to nie ma wielkiego znaczenia, ponieważ my wiemy, że to działa, że te rośliny są w naszej energii, że one rosną tak wspaniale, takie okazałe i dają taki plon dlatego, że my jesteśmy uważni na to, co o nich myślimy, co o nich mówimy i co czujemy, kiedy tu jesteśmy. Nie próbowaliście nigdy takiego emocjonalnego oprysku pozytywnego? Spróbujcie. Stuprocentowa gwarancja, że na pewno się to uda.